Siema, widzowie, teraz sobie zagramy w Toilet Tower Defense, wiem, że długo nie było odcinków, ale powracam, po prostu nie mam czasu na nagrywki. E, w tym update'cie, który, nie, nie w tamtym, który dojdzie, tylko, tylko w tym, który mi weszedł, to doszedł w melboks. No tak jak powiedzmy się, w P C dziewięć dziewięć. Wysyłacie, na przykład, nie wiem, podpisa, bo ją od Mereza dostałem, bo wysłałem sto gemów. Ja dostałem tego, wysyłacie, piszecie niki i macie. Ale to nie jest film o tym dzisiaj sobie. Będziemy się po prostu przygotować na kol-, no, nie kolejny update, tylko na nowy update. A widzowie, jak chcecie na przykład coś mi wysłać, niedługo będę robił losowania na jakiegoś mityka, jak mi się dropi, dropnie. Albo na crate'a, bo będę chciał e, kupić, bo niedługo będę miał dwieście gemów, jak widzicie. E, wy możecie wysłać swoje, swoje donaty, na przykład wysyłacie, nie wiem, nie, nie musicie wysłać na przykład tylko mityka podpisanego, tylko nie wiem, bo na przykład takiego. Takiego to będę też mógł przyjmować. A za sto gemów to za dwieście gemów to po prostu kupuję crate'a, otwieram i mu daję to, co na przykład, na przykład jak napisał oczywiście, otwórz crate'a i mu potem daję. Jak nie, nie chcę, czy ja mu dał, to po prostu sobie otworzę i tyle. A mój nick to, to robię nie, albo z, albo pokażę, po prostu piszecie. Nie z dużej. Czekaj, źle napisałem. Czekajcie chwilę. To jest mój nick. Czekaj. To jest mój nick. Jak chcecie go przypisać, to po prostu przypiszcie. Na przykład pi-, piszecie. E, wysyłacie dwieście gemów i pi-, piszecie. E, na przykład crate. Po polsku crate, nie po angielsku, tylko K R E I T. Crate. Create. I tyle. Po polsku, bo jestem Polakiem, nie Anglikiem. Okej.
I dobra, mam nadzieję, że wam wytłumaczyłem. Tutaj mój nick, zmieniłem nick na mister Kot, ale dobra, to jest mój nick, tam na dole. Na dole i tam jest taki pięć pięć na końcu, widzicie? I ten nick macie przepisać. Nie piszcie na, na początku małpy, takich to, tylko po prostu piszcie nick. My lecimy, przygotujemy się do update'u i tyle. Ja się przygotowuję do tego dużego update'u i dlatego przechowuję te coiny. I dobra. Lecimy. A teraz sobie zagramy. W ogóle miałem wave większy. Czy to jest wave, który ja zrobiłem? Czy co? Bo ja miałem większy. Dobra, kij. Nie ten, który e, nawet wy, a nawet my mamy najlepiej czterdziesty piąty, a jak przegramy, to mamy nawet, no jak tam przegraliście piąty, to macie piąty wave. Okej. To my sobie zagramy z jakimś typem dowolnym. Ale dobra. Gramy. Tylko musimy... Poczekaj, jak mnie nie będziecie słyszeć, no to sorry, to nie moja wina. To wina tego, że nie mam jeszcze tego. Jak to się nazywa? Czy nie mam... Czy nie mam mikrofonu ze słuchawkami? Lognął. Jednak nie. Bo się, bo się tak teleportnął. Okej. Respimy Santy. Santę. No i dobra. No i lecimy. Mam nadzieję, że on w ogóle ma dobre jednostki. Będziemy lecieć z autoskipem. Bo, nie, bo to nie jest film, że ma... O, musimy dobić sto wave'ów. Musimy się top jeden w tym. To zajmie, nigdy tego nie wygramy. A po drugie, nie da rady tego wygrać. No, po drugie, nie będzie przegram na pięćdziesiątej fali, ale do tej fali przejmie chyba pół godziny przechodzenia. Raz nagrałem odcinek, ale mi nie wrzuciłem go, bo mi nawet go nie wyświetliło. I czy mam go wrzucić, to nie wrzuciłem go ostatecznie. I tyle. Mm, ten upgrade, ten upgrade. Tutaj laserek.
Ten ma podpis. Jak widzicie. Na razie Meres nie podpisuje. Mam pełnego mailboxa. Nie mogę mu wysłać sto gemów i y, Sinistera. I teraz siedzę bez podpisu, bo nie podpisuję. Teraz sobie zrobimy challenge. Nie, nie challenge taki, challenge taki, challenge taki, tylko po prostu zrobię sobie taki challenge, że po prostu gram tylko laserkiem. A jutro, może jak będzie jeszcze wolne, jak będę, e, będzie wolne, nie pójdę do szkoły, no to zrobię film, jak po prostu, po prostu to, co mi dropnie bez Santy, bo Santa mi nie dropnie. Będę grał coś bez Santy. Jakąś, nie wiem, to, to co mi dropnie, to tym będę grał. Nie wiem, czy to tak będzie, będzie, ale na pewno sądzę po prostu. Był fajny ten film. Nie powiem, że na przykład jak, na przykład Merys robi takie filmiki, którzy e, ten, które, no jak to powiedzieć, Mailbox według mnie jest mega fajny, bo ja widziałem nawet takich mniejszych youtuberów, którzy, nie wiem, czy to ich kolega tak dał i po innych nikach wchodził konto i z tamtego konta głównego dał na te słabsze i potem wysyłał, wysyłał, wychodził z tego konta, wysyłał kole- na kolejny, kolejny, bo tak mogło być. I tak okłamywać, o, widz mi wysłał yy, coś tam. Dziękuję ci, widzu. A, a tak naprawdę to mógł na przykład być e, jakiś, nie wiem, kolega, który to wysłał. I tyle. Ale dobra. Widzowie, mam w planach nagranie filmik z e, Poppy Playtime dwa albo trzy. A jak wyjdzie, to nawet czwórkę. Ale mi się nie chce tego nagrywać. Wiecie dlaczego? Bo się boję. Naprawdę się boję, tak bez beki się boję. Mi się nie chce tego nagrywać, bo pewnie się zesram, nie będzie mi się tego chciało nagrywać, walnę się w głowę, popłaczę się. A dobra, popłaczeć to nie, ale się przestraszę z milion razy. Jak będziecie chcieli, no to zbieram hajs na Poppy Playtime trzy. A jak nie będziecie chcieli, to mam to w dupie i nie, be, nie będę tego robił. Ja, ja to nagrywam, boję się specjalnie dla was, a wy tylko, a ty, wy ten film macie w dupie.
Nie będę taki. Robię to, wy nie chcecie tego, a ja to nagrywam i, i mam potem się i potem ten film jest do dupy. Ja się tak specjalnie starałem, a ten film jest do dupy. To będzie beka ze mnie. Okej, tego upgrade'ujemy, ten będzie bił. Według mnie ten, który bije, to jest nieopłacalny. Dlaczego? Ten, który daje damage, ten boost, bo on ma mały zasięg, a jakby miał większy, no to dobra, bym mógł z nim grać, ale tak to nie. Bo on, e, po pierwsze, ma mały zasięg i nie możesz, musisz tylko takich dać, a to mało co, nie, ten na przykład, na przykład T V Man ma dużo H P i to dużo boostuje, bo trochę więcej, dużo więcej bije. Ale taki, nie wiem. W ogóle dobrze, że to nie na Santy działa, nie na te które dają pieniądze, ten boostuje pieniądze i tak, no bo co chwilę przed skipnięciem lecą pieniądze, to by było beka, jakby coś takiego zrobili. Okej. Kolejny razerek. Na razie łatwo. A to robię dla was, żeby sprawdzić, jak daleko z autoskipem laserami można przejść. Czy bardziej się opłaca po prostu z, z laserem mają z kimś grać, czy po prostu ten. Grałem z nim i to była max, do, doszłem do jakiejś pięćdziesiątej fali. No prawie pięćdziesiąt, chyba to czterdzieści ileś tam. Play, okej. Całkiem dobrze. Całkiem dobrze leci, ty. Się na niego opłaca. W ogóle mam bekę. Ghost Nelly, ale nadal go można kupić. Jak? Jak wchodzisz sobie tam, nie? W sklepie tego nie ma. Ale w tym. Nie w karnecie, tylko w tym yy, paku startowym. Ja to tak będę nazywał. To tam jest laserek. Nie wiem, czy wy na to zwróciliście uwagę, ale ja tak. Z tego jest beka. Usnęli on cały czas traci na wartości, bo cały czas go kupują osoby.
Podsumowywał. Okej. Pewnie będę walić te stuny zaraz. Na razie słabo, może się uda. Raczej się uda to ochronić. Okej. No i dajemy skipa. Mam nadzieję, że wam się nie znudziło to oglądanie. A po drugie, dajcie tylko subika. A to będziecie mnie motywować podczas nagrywania. Okej, tu. What the fuck? Jak to ma? What? Co? To jest limit laserów? Holy shit! Myślałem, że nie ma limitu. Ty. Myślałem, że nie ma limitu. To jest limit przegraliśmy. X D. Ja myślałem, że naprawdę nie ma limitu. Ja cię. Myślałem, że nie ma limitu. Tak naprawdę. Tak szczerze, szczerze, szczerze. Myślałem, że nie ma limitu. To, to każdy ma... Nie, bo Ghost nie ma limitu. No czemu akurat laserek ma limit? Co? Napiszcie w komentarzach, czy naprawdę ma limit. Le, e, laser green kamera. Ja myślałem, że nie ma. Ty. Ja zawsze tylko jednego rozpiłem. A tak naprawdę on ma limit czterech. Czekaj, co?
Nie wiem, co to jest. Co on ma? Energy. Ja mam tylko wypowiedzieć. Okej, to ja was, widzowie, żegnam. Nie zapomnijcie o wysyłaniu. Jakby co, to nie trzeba, ale bo taki malutki tutaj ten powiedzieć. dziesięć gemów. sto. sto to jest taki duży, ale nie wiem. Jeden gem. Z dziesięć. To jest taki malutki y, ten. A jak macie V I P, to możecie wysłać, ile chcecie. Bo ja mam dzięki V I Powi y, o- yy, sto osiemdziesiąt. Tak ogólnie to mam sto osiemdziesiąt, ale tak naprawdę to mam sto osiemdziesiąt pięć. Bo dostałem, powiedziałem, z misji pięć gemów. To ja was, widzowie, żegnam. Na razie, to sobie tylko subika. Like and never sub. Czekajcie. Nara.